Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam siedem stylizacji takich typowo wiosennych. Mamy już wiosnę od kilku dni, taką wiecie, kalendarzową, więc stwierdziłam, że jest to świetna okazja, żeby Wam pokazać parę właśnie takich, że tak powiem, przykładowych stylizacji. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, że macie podobny gust i ogólnie podobny styl do mnie, ponieważ to po prostu będzie mm, dla Was dużą dawką inspiracji. No i co? Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba, także bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dalszej części. Ok, więc myślę, że na początku zaczniemy właśnie od tej stylizacji, którą miałam na samym początku, więc tak się ona prezentuje. Myślę, że możecie ją kojarzyć z filmiku, gdzie pokazywałam Wam rzeczy, które ostatnio zamówiłam na Shein, ponieważ naprawdę cała ta stylizacja praktycznie właśnie jest z tego sklepu, z tej strony internetowej, więc e, możemy w sumie zaczniemy od dołu. E, Także mam na sobie takie buty, teraz pewnie ich do końca nie widzicie, ale wszystko będzie na pewno pokazane na przebitkach. E, więc do tej stylizacji dobrałam sobie właśnie e, file, te standardowe, białe, to są chyba file Destructor, tak mi się wydaje, nie jestem pewna, ale myślę, że każdy z Was je powinien kojarzyć. Ogólnie wiem, że one się teraz spotykają z dużą ilością hejtu, e, ponieważ dużo osób je ma, dużej ilości osobom się również one nie podobają. Jeżeli chodzi o mnie, to ja mam je już naprawdę bardzo długo, prawie dwa lata, tak mi się wydaje, no nie wiem, coś takiego, na pewno rok je mam. No i powiem Wam, że mi się osobiście one bardzo fajnie sprawdzają, ponieważ są takie wyższe, takie po prostu, że tak powiem, bardziej widoczne i do właśnie takiej stylizacji myślę, że wyglądają najlepiej. E, następnie, jeżeli chodzi o spodnie, to one są z Shein, e, takie brązowe, sztruksowe. E, no i tutaj do tych spodni założyłam również pasek, on jest akurat ze Stradivariusa, bo ja ogólnie bardzo lubię zakładać e, tak, tak naprawdę do każdych spodni paski, bo uważam, że to tak fajnie dopełnia. Jeżeli chodzi o bluzę, to ona również jest z Shein, jest taka beżowa i pod bluzą mam zwykłą białą koszulę, którą myślę, że znajdziecie praktycznie w każdym sklepie. Nawet ja nie wiem, skąd mam swoją, ponieważ po prostu już jest w mojej szafie przez pewien czas. No i tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o dodatki, to tutaj stwierdziłam, że fajną sprawą będzie dodanie takiej torebki. Ona jest również z Shein, tak się złożyło, że praktycznie cała ta stylizacja właśnie jest z tej strony internetowej. Oczywiście ja z nimi współpracy żadnej nie mam, chociaż chciałabym, ale niestety nie mam. I teraz jeżeli chodzi jeszcze o kolczyki, to oczywiście wszystko będzie na przebitkach, no bo teraz pewnie nawet nic nie zobaczycie. W każdym razie mam takie dosyć duże kolczyki, perełki i one są, posłuchajcie, z Empiku, właśnie tak. W Empiku mimo wszystko naprawdę ja bardzo lubię kupować biżuterię, ponieważ jest taka po prostu ładna i się nie psuje przede wszystkim. No i założyłam również moje korale, one są z Shein. Też myślę, że fajnie dopełniają. W ogóle ta stylizacja jest moją jedną z ulubionych, ponieważ jest, wiecie, w takich kategoriach kolorystycznych, które akurat ostatnio bardzo polubiłam. Beże, brązy, E, teraz są zresztą bardzo modne. No i tak to się wszystko prezentuje. No i posłuchajcie, przechodzimy już do drugiej stylizacji. Zmieniłam troszeczkę swoje miejsce nagrywania, ponieważ na tle szafy e, trochę z jakością miałam problem, w sensie z ostrością, więc stwierdziłam, że przeniosę się tutaj na to miejsce, e, żeby po prostu jednak e, ostrość ciągle była. E, więc jeżeli chodzi o drugą stylizację, to mm, ona mi się szczególnie podoba, ponieważ założyłam swoje ulubione buty i swoje jedne z ulubionych spodni. Ale zacznijmy właśnie od butów, więc tak się one prezentują i posłuchajcie, są to huaracze, takie czarne. Ja już je posiadam od około roku i naprawdę świetnie mi się sprawdzają. W ogóle mi się praktycznie nie zniszczyły, chociaż z tego co wiem, niektó- niektóre osoby mi mówiły, które właśnie posiadały te buty, że po prostu one im się szybko zniszczyły, rozerwały i tak dalej. Jeżeli chodzi o mnie, nic takiego się nie zrobiło, przy czym, że naprawdę dużo, dużo w nich chodziłam. Ponieważ one są takie, wiecie, bardzo basicowe, czarne, więc do wszystkiego pasują, dlatego też najbardziej je lubię. E, następnie spodnie, są one z Bershki, e, takie również oversize, ale jednak e, nie są to dzwony, mm, tylko po prostu zwykłe, lekko szersze spodnie. One mają e, również dziury dosyć duże, aczkolwiek naprawdę ten efekt mi się podoba. I tutaj na, na, na nogawkach są również takie postrzępione. E, następnie pasek, który się nie zmienił i on jest ze Stradivariusa. E, następnie mamy bluzę, która również była w ostatnim haulu. Ona jest e, także ze Stradivariusa. E, przede wszystkim lubię ją dlatego, że ma taką przepiękną grafikę mm, oraz jest dwukolorowa. Ma tutaj po tej stronie taki butelkowy, przepiękny kolor zieleni, a po tej jest taka kremowa. Z tyłu wygląda tak. I pod tą bluzą mam również e, tę samą białą koszulę, ponieważ uważam, że to właśnie wygląda o wiele ciekawiej w momencie, kiedy ten kołnierzyk jest widoczny. E, I jeżeli chodzi o dodatki, no to właśnie mam również tę samą torebkę, co we wcześniejszej stylizacji, ponieważ uważam, że również fajnie pasuje. Jeżeli chodzi o dodatki, to mam również takie kolczyki. One są, posłuchajcie, z H and M-u. To są takie serduszka, bardzo je lubię nosić, ponieważ one są takie delikatne, ale jednak wnoszą coś do całego looku. No i tak się prezentuje cała stylizacja. Tak się prezentuje stylizacja numer trzy, więc jak widzicie, jest ona już w troszeczkę innym stylu niż poprzednie. No i przede wszystkim ona już jest na taką, powiedziałabym, nie najcieplejszą wiosnę, ponieważ tutaj założyłam e, takie buty, to są hmm, po prostu coś w stylu kozaki, no nie wiem, ale powiem szczerze, że bardzo je lubię i w sumie uważam, że na wiosnę też można je założyć, tym bardziej w kwietniu, gdzie pogoda się praktycznie ciągle zmienia. E, no i ogólnie mm, ja je kupiłam w C C C już jakiś czas temu, ponieważ je w ogóle kupiłam na jesieni.
bo były na promocji i rzeczywiście bardzo mi się spodobały. W sumie to długo takich szukałam. Następnie spodnie, to są również jedne z moich ulubionych. Mam jeansy z Bershki. Zwykłe, czarne, bez żadnych dziur, przetarć, po prostu e, tak się one, one prezentują. E, z tyłu wyglądają tak. Jeżeli chodzi o pasek, to on się już zmienił e, i tak się prezentuje teraz ten, który mam na sobie, i on jest również z Bershki. E, następnie, jeżeli chodzi o górę stroju, to mam taką właśnie kamizelkę, ona jest również z ostatniego haulu e, i jest ona ze Stradivariusa. Bardzo mi się podoba jej kolor, pasuje mi również do dzisiejszego makijażu. E, tutaj spoglądam w lewo, ponieważ mam tutaj lustro, także tak żeby nie było pytań. E, I mam również pod spodem koszulę, tą, którą miałam w poprzednich strojach. E, tutaj jest troszeczkę inne jej zastosowanie, ponieważ tutaj nie widać już tylko kołnierzyk, ale ogólnie praktycznie całość. Jeżeli chodzi o torebkę, e, to poszłam, posłuchajcie, w klasykę. Mam tutaj taką zwykłą, czarną, z takim długim em, paskiem e, i ona jest z Mohito, aczkolwiek myślę, że tego typu torebkę możecie w sumie dostać praktycznie w każdej sieciówce. Jeżeli chodzi o jakieś dodatki e, związane z biżuterią, to tutaj założyłam już e, pierścionki, e, których we wcześniejszych stylizacjach po prostu nie było, ale może zacznę jak zwykle od kolczyków. Więc teraz mam po prostu takie zwykłe kółka srebrne, ponieważ e, pierścionki również są właśnie w srebrze, więc stwierdziłam, że po prostu nie będę mieszać złota i srebra. E, I jeżeli chodzi właśnie o e, pierścionki, to powiem wam szczerze, że nie wiem, skąd one są, e, ponieważ ja je dostałam od mojej mamy. E, to są takie sygnety, tak mi się wydaje. Bardzo mi się podobają, często je noszę, ponieważ uważam, że fajnie się prezentują i nie należą one do takich najdelika- najdelikatniejszych pierścionków, aczkolwiek mimo wszystko e, uważam, że mają coś w sobie. A jeżeli chodzi o to, skąd są kolczyki, to również nie mam, posłuchajcie, pojęcia, ponieważ mam już je naprawdę jakiś y, czas i e, zwyczajnie w świecie nie wiem, skąd one są. No i tak się prezentuje cała moja stylizacja. Możecie napisać, jak Wam się podoba. No i posłuchajcie, przechodzimy do kolejnego stroju i tak się on prezentuje, więc jest już on troszeczkę bardziej elegancki, ponieważ mamy białą koszulę, czarne spodnie i szpilki. Chociaż nie wiem, czy szpilki widzicie, ponieważ ogólnie są dosyć wysoka, więc e, po prostu cała się zwyczajnie w świecie nie mieszczę w kadrze. No ale oczywiście będą na przebitkach. E, w każdym razie to wybrałam właśnie tę stylizację, ponieważ stwierdziłam, że właśnie w tym filmiku chcę trochę te style mimo wszystko pomieszać, czyli elegancki, taki powiedzmy trochę szkolny, taki bardziej na sportowo, trochę luźniejszy, żeby po prostu dla każdego coś się znalazło. Jeżeli chodzi o elegancki, to właśnie wymyśliłam coś takiego. Chciałam, żeby jednak mimo wszystko coś tutaj się działo, dlatego założyłam taką koronkową bluzkę na ramionczka. Myślę, że to tak, tak fajnie urozmaica całą stylizację i nie jest po prostu za nudno, aczkolwiek oczywiście ten krok e, można pominąć i po prostu założyć zwyczajnie białą koszulę. Ja osobiście bardzo lubię tak nosić właśnie takie koszulowe bluzki, czy też e, nawet ostatnio tak miałam po prostu sweterek.
I myślę, że od razu cała stylizacja wygląda po prostu ciekawiej. No i zacznijmy może właśnie jak zwykle od butów, więc tym razem założyłam szpilki. Nie wiem, jak to mam je pokazać. Takie zwykłe, czarne, chyba najbardziej takie podstawowe i ja je zakupiłam w Deichmannie, tak mi się wydaje. Następnie mam spodnie, te co w poprzedniej stylizacji. E, bardzo je lubię i one pasują do wszystkiego. Oczywiście są z Bershki. E, jeżeli chodzi o koszulę, to ona jest ta sama w ogóle przez cały praktycznie odcinek ją mam e, i jakoś fajnie urozmaicam, także w sumie myślę, że jest to też fajna taka propozycja dla Was, co możecie zrobić z taką zwykłą białą koszulą. E, pod spodem mam właśnie bluzkę koronkową i jest ona z Reserved. Jeżeli chodzi o torebkę, to powiem Wam szczerze, że ona nie jest moja, tylko mojej mamy, ale czasami sobie od niej ją biorę. Mimo że jest dosyć taka duża, to bardzo mi się podoba jej kształt, jest taki po prostu e, nieoczywisty i do tej stylizacji myślę, że pasuje znakomicie, bo wiecie, ta koszula i nie wiem, po prostu wydaje mi się, że ta torebka jest bardzo taka elegancka e, i nie mam pojęcia, skąd ona jest, tak się po prostu prezentuje. E, jeżeli chodzi o dodatki, to założyłam sobie tylko jeden pierścionek, taki już bardziej elegancki. E, on jest z biżu, mm, z takim niebieskim oczkiem, a jeżeli chodzi o kolczyki, to również wzięłam te z pierwszej stylizacji i one są z takimi perełkami, myślę, że do tego pasują idealnie. No i tak się prezentuje cała moja stylizacja, możecie napisać, co o niej sądzicie. Przyszedł czas na kolejną stylizację i tak się ona prezentuje. Również jest jedną z moich faworytów, ponieważ założyłam właśnie spodnie, które bardzo, bardzo lubię. Mam je już bardzo długi czas i naprawdę świetnie mi się sprawdzają. Co jest bardzo fajne w nich, to to, że możecie je wystylizować zarówno na taki styl elegancki, jak i bardziej sportowy, taki luźny, codzienny. I w sumie może na początku zacznę od butów, więc tak się one prezentują. Również założyłam teraz chłaracze, ponieważ uważam, że po prostu świetnie pasują, bo mamy tutaj bardzo dużo elementów czarnych. Następnie właśnie spodnie i one są z Bershki. Mają teraz bardzo modny kolor takiego beżu właśnie w kratę. Jeżeli chodzi o pasek, to on jest ze Stradivariusa, dobrze go już znacie. Jeżeli chodzi o bluzę, to ona również jest z ostatniego haulu i jest z Shein. Stwierdziłam, że bardzo fajnie będzie tutaj pasować, ponieważ właśnie przełamie ten elegancki styl tych spodni i myślę, że całość wygląda bardzo, bardzo fajnie. Torebka z kolei jest z Sinsaya i co jest bardzo fajne, to to, że można ją po prostu e, tak sobie, wiecie, mieć w ręku jako kopertówkę, nie jestem pewna, ale no po prostu ja teraz ją tak właśnie wystylizowałam, ale można również wyjąć z niej ten pasek i po prostu przewiesić przez ramię. Jeżeli chodzi o dodatki, to mam również kolczyki, <laughs> chciałam złapać, ale właśnie nie są wiszące, tylko takie zwykłe, one są z Empiku, posłuchajcie, i naprawdę bardzo, bardzo je lubię. Często je nosiłam do szkoły, jak jeszcze chodziliśmy, ponieważ są bardzo wygodne, a zarazem naprawdę ślicznie wyglądają.
Na palcu, w sumie na palcach mam dwa takie bardzo delikatne pierścionki, e, takie srebrne i one obydwa wydaje mi się, że są z biżu. Tak się prezentuje cała moja stylizacja. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Tak się prezentuje przedostatnia stylizacja, więc jak widzicie, ona jest taka już typowo sportowa, bym powiedziała, ponieważ do niej przyszykowałam sobie taką nerkę, którą możecie sobie normalnie założyć tak standardowo, ale również w ten sposób. O, zobaczcie. Ja myślę, że to by naprawdę fajnie wyglądało. I jeżeli chodzi o nerkę, bo od niej zaczęłam, to jest ona z cztery F. Ja ją kupiłam już naprawdę jakiś czas temu, ale powiem szczerze, że szczególnie używam ją w lato, ponieważ dużo jeżdżę na rowerze, więc ona mi się świetnie sprawdza w momencie, kiedy, wiecie, chcę sobie spakować jakieś klucze czy mm, pieniądze. Jeżeli chodzi o buty, to tym razem założyłam Vansy. Tak się one prezentują. To są Vansy w e, taką szachownicę. Kupiłam je dokładnie rok temu, bo właśnie w kwarantannę. I powiem szczerze, że bardzo je lubię, aczkolwiek na początku mnie bardzo, bardzo obcierały, co w sumie, jeżeli chodzi o mnie, bardzo rzadko się zdarza, ponieważ mnie po prostu rzadko kiedy jakieś buty właśnie obcierają, czy też po prostu są dla mnie niewygodne, a akurat te rzeczywiście e, no, obtarły dosyć mocno kostki, ale już teraz po dłuższym czasie użytkowania naprawdę są dosyć wygodne. Następnie spodnie, one są takie same jak te z drugiej stylizacji, to znaczy mają ten sam krój. One są z dziurami, również tutaj są postrzępione na, nog na nogawkach, <laughs> tak? Trochę nie mogłam sobie, wiecie, nogawki, rękawki, wszystko mi się już kompletnie pomyliło, bo naprawdę nagrywam to już długo, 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 bo ogólnie stylizację się długo nagrywa, także następnie mm, pasek, akurat wzięłam ten z Bershki, ale myślę, że tamten ze Stradivariusa równie dobrze by pasował. I bluza, którą mam już chyba z trzy lata, jak nie z cztery, naprawdę. Bardzo ją lubię i szczerze mówiąc, e, przez to, że w moim starym pokoju miałam taką małą szafę, to kompletnie o niej zapomniałam. A e, wygląda naprawdę fajnie, jest taka, wiecie, krótsza, e, minimalistyczna, więc pasuje do wielu rzeczy. Jest z kapturem. I ona jest, wydaje mi się, że z Cropa albo z H and M-u. Nie jestem pewna, ponieważ kupowałam ją już po prostu dawno. W każdym razie uważam, że ogólnie połączenie szarości z czerwienią naprawdę świetnie wygląda i odkryłam to właśnie w październiku, bo szczerze mówiąc wcześniej w ogóle nigdy nie myślałam o takim połączeniu kolorystycznym, a zupełnie przypadkowo właśnie kilka miesięcy temu tak dobrałam stylizację, niekoniecznie tą, ale podobną, bo akurat sporo rzeczy mam czerwonych w swojej szafie i świetnie to wyglądało. Także tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o dodatki, to mam takie kolczyki. One są złote, ponieważ uważam, że właśnie do czerwieni złoto fajnie kontrastuje. I one są z biżu, tak jak większość mojej biżuterii. I tak to się wszystko razem prezentuje. No i posłuchajcie, przyszliśmy już do ostatniej stylizacji i ta jest w sumie taka najbardziej, hmm, Powiedziałabym wiosenno-letnia już, aczkolwiek myślę, że na taki bardzo, bardzo ciepły dzień moglibyście spokojnie, praktycznie już tak wiecie, pod koniec wiosny założyć coś takiego. Więc em, mam na sobie taką bluzkę na krótki rękaw, ona jest z Bershki. Ona jest takie przepiękne kwiatuszki, takie drobne. Ja ogólnie uwielbiam tego typu bluzki, w ogóle bardzo lubię motyw kwiatowy. Jeżeli chodzi o spodnie, to ja mam tutaj teraz te bardzo popularne, czarne dzwony. Ja osobiście za bardzo za nimi nie przepadam, tak szczerze mówiąc, ponieważ po prostu one mimo wszystko nie są dla mnie aż tak bardzo wygodne, bo po prostu wydaje mi się, że wzięłam troszeczkę za mały rozmiar i one mnie strasznie tutaj cisną, w udach, tutaj mnie cisną, więc po prostu wydaje mi się, że będę musiała kupić rozmiar większy. Kupiłam je również w Bershce i myślę, że do tej stylizacji wyglądają bardzo, bardzo fajnie. One bardzo podkreślają sylwetkę, jak widzicie. Jak mówię, ja o wiele lepiej czuję się w stylizacjach oversize, ale ta również jest po prostu ładna, wydaje mi się, że ma taki swój, swoisty styl. I tutaj oczywiście te spodnie są rozszerzane. Jeżeli chodzi o buty, bo właśnie do nich doszliśmy, tym razem szłam od góry na samo zakończenie. Tutaj również wybrałam file, ponieważ po prostu uważam, że świetnie kontrastują z tymi spodniami i super pasują z bluzką i z właśnie tutaj tym dodatkiem w postaci takiej przezroczystej nerki. Jeżeli chodzi o nią, to widzicie, ona ma już tutaj ten pasek dłuższy, przez co mogę ją sobie tak fajnie przewiesić. Ona również jest z Bershki. W sumie to szczerze mówiąc nie planowałam tego, żeby cała stylizacja była w jednym sklepie, tylko po prostu wyciągałam ubrania. Naprawdę to jest przypadek, nie wiem jakim cudem, ale pomijmy. W każdym razie, jeżeli chodzi o tę nerkę, to też jestem z niej bardzo zadowolona. Jest przezroczysta, więc wygląda ciekawie. Jeżeli chodzi o dodatki, to mam takie wiszące kolczyki, one są z Empiku. E, tutaj mam takie drobniutkie e, perełki mm, z dodatkami złota. Jak widzicie, tutaj ciężko byłoby ominąć e, dodatek, który mam na głowie i są to okulary, które zakupiłam również coś około rok temu na Allegro. Myślę, że dostaniecie je zarówno na Shein, na Allegro, na AliExpress. Tak naprawdę mm, na takich stronkach można znaleźć takich mnóstwo. No i tak się prezentuje ta stylizacja. No i posłuchajcie, to było tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!